I siemanko wszystkim w kolejnym Way of the Samurai cztery. Yy, pokonaliśmy tych ludków ostatnio, to teraz co? Trzeba journal przejrzeć. W poszukiwaniu misji. Okej, to tu jesteśmy. No to do Shrine'a musimy lecieć, pany. Taka misja. Dobra, to lecimy e, sz, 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 przez town polecimy. O, i wybudowali nam arenkę.
寄ってらっしゃい、見てらっしゃい。
Mm, co tam sprzedaje?
剣術大会、いよいよ始まるよ。
Ijo, ijo.
この大会番付には出場者の流派、経歴、漏れなく載ってるよ。勝った勝った、勝って優勝者を見事当てようじゃないか。
Okej, dobra. Ja tak przy okazji mam nadzieję, że mi mniej mikrofon burczy, bo miałem e, skrzynkę praktycznie tutaj na tej wysokości. Tutaj, obok, nie? Przeniosłem ją na dół i mam nadzieję, że jest lepiej. Bo to przez to były takie szumy, nie? A ten co? <laughs> Jaki koleś. Yy, nadal do Shrine'a mamy iść, tak by the way. Events. Aha, sponsorów powinienem odwiedzić. No to czyli do Shrine'a muszę iść, no. No, trzymam się z nimi.
おい、
No tak, Evorio, nie zaczepiaj mnie tu. Ej, łowić ryb nie mogę. Ciekawe czemu. Nie wiem, przepaska ci się zbugowała.
ここに直れ。
Dobra. Co nam tu powiedzą nasi sponsorzy, tak zwani?
網浜は剣術大会で大騒ぎだ。
勝った者はマリン組に取り立てるそうだが、赤城さん、放っておいていいのですか。ぶっ潰すべきです。
このお触れをよく読め。剣術大会への参加は身分前歴を問わずとある。
Tak, czyli każdy może wziąć udział w turnieju.
つ まり上位志士の俺たちでも参加できる。
Nieważne kim jest.
ということは。
No, co znaczy, że, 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 że...
大老 を仕留め る絶好の機会でもあるわけだ。
Super okazja, żeby powstrzymać ministra.
小暮殿、剣術大会に参加なさるのですか？
自分も行きます。
それがしも。
Wszyscy, wszyscy, nie? pięć tysięcy ludzi weźmie udział.
俺もだ。
待て。そんなに押しかけていったら怪しまれるだけだ。参加者は俺が指名する。まずは小暮。
Dobra, czyli Kogure bierze udział.
それから
Kto jeszcze?
細川。
心得た。
Osoka, czyli a ten wysoki.
残る一人は
Przyćpany. I ostatni. No ciekawe kto, ciekawe kto.
引 き受けてくれ るか。
What do you say? I say nie widać mi ryja. Wyciągnę miecz, to zacznę mnie atakować. Let me think it over. Daj mi przemyśleć. Nie, zostaw to mi.
頼もしいやつ。
Dobra, tylko teraz co? Mów co dalej.
頼りにしてるぞ。
Aha, dobra, czyli idziemy prosto na turniej. Kurde, ale tak już teraz? To ile odcinek będzie trwał? Jak będzie turniej? To ja bym to zrobił takie czary mary, że w sumie zakończymy odcinek teraz. Wiem, że będzie krótki, tam z cztery pięć minut pewnie. Ale turniej sobie zostawimy na kolejny odcinek i tak będzie najlepiej. Nie trafiłem w dziurę w ogóle. No, dobra, no to na razie. Yo. I wam też yo. Turniej czeka. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to czemu by nie subskrybować? Polub i subskrybuj. Brawa dla odważnych.
A ty czemu jeszcze nie subskrybujesz, śmiertelniku?